Pisałaś, jako ładna bramka. Aż nagram ją. Piękne, prostopadłe podanie na granicy Spalonego. A MP poradził sobie z przekazającym rywalem i zdołał posłać piłkę do siatki. Brawo! A, ładna brama. Ło! Mm. Piękna. Pisałaś, to dresz, jako ładna brameczka. Ай, он брамка, а аня. Чуд... Чуд... Диоса, и... Ай, вон она, брама, Ну, mm -hmm. Ай, ну, Ja, I ostatni raz A, jest brama Uh, puto.